Narodziny z piany morskiej. Według mitologii greckiej Afrodyta narodziła się z piany morskiej, która powstała po tym, jak Kronos obciął jądra swojego ojca, Uranosa, i wrzucił je do morza. Władczyni miłości i piękna. Afrodyta była uważana za boginię miłości, piękna, pożądania i płodności. Jej kult skupiał się na różnych aspektach życia, zarówno duchowych, jak i fizycznych. Małżeństwo z Hefajstosem. Mimo że była boginią piękna, Afrodyta wyszła za mąż za Hefajstosa, boga ognia i kowali. Jego brzydota była wynikiem upadku z Olimpu, a małżeństwo z piękną boginią miłości dostarczało wiele opowieści mitologicznych. Urodziła się na Cyprze. Kult Afrodyty był szczególnie silny na wyspie Cypr, gdzie miała swoje najważniejsze sanktuaria. Według mitologii tam właśnie wyszła z morza. Atrybuty symboliczne. Afrodyta była często przedstawiana z muszlą, gołąbiami, różami i jabłkiem. Te symbole reprezentowały różne aspekty jej boskości, w tym miłość, piękno, płodność i zmysłowość. Narodziny Erosa. W niektórych mitach Afrodyta jest matką boga miłości, Erosa, który jest odpowiednikiem rzymskiego Kupidyna. W innych mitach Eros uznawany jest za jednego z pierwotnych bogów. Kult w Atenach. Pomimo że kult Afrodyty był popularny na całym obszarze antycznego świata greckiego, w Atenach miała świątynię, w której czczono ją jako Afrodytę Pandemos, czyli Afrodytę wszystkich ludzi. Różne imiona. Afrodyta miała różne przydomki i imiona, zależnie od kontekstu i lokalizacji. Była znana jako Cypris na Cyprze, Pandemos w Atenach, czy Urania jako patronka astronomii. Mit o Pygmalionie. W jednym z mitów Pygmalion, rzeźbiarz z Cypru, zakochał się w własnym dziele, marmurowym posągu przedstawiającym idealną kobietę. Afrodyta, zmiłowawszy się nad jego uczuciem, ożywiła posąg, który stał się prawdziwą kobietą, nazwaną Galateą. Afrodyta w sztuce rzymskiej. Kult Afrodyty przetrwał również w czasach rzymskich, gdzie była utożsamiana z Wenus. Rzymskie przedstawienia bogini często podkreślały jej związek z miłością i płodnością, a obrazy Wenus często znajdowały się w domach jako symbole dobrobytu i szczęścia. Czczenie Afrodyty przez żeglarzy. Żeglarze często oddawali cześć Afrodycie przed wyruszeniem w podróż, modląc się o bezpieczne podróże morskie i łaskę bogini w trudnych warunkach.
Związek z Persefoną. W pewnych wersjach mitu Afrodyta i jej syn Eros pomogli Hadesowi, bogowi podziemia, w zdobyciu serca Persefony. Pomoc ta była skierowana przeciwko woli samej Persefony, co doprowadziło do mitu o porwaniu. Kult Afrodyty na wyspie Kipros. W świątyni Afrodyty na Cyprze odbywały się coroczne święta ku czci bogini, w trakcie których kapłanki uczestniczyły w rytuałach mających zapewnić płodność i powodzenie w miłości. Czczenie Afrodyty w rzymskich ogrodach. W Rzymie istniały ogrody poświęcone Afrodycie, znane jako Horti Adonisi, w których hodowano kwiaty i rośliny symbolicznie związane z miłością i pięknem. Napisz w komentarzu, która ciekawostka najbardziej Cię zaskoczyła i nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału.